Życie, życie jest nowelą. Raz jest yo, a raz jest elo. Elo.
No to jest samograj.
No i kurwa, no i tak zrobimy.
Czwartek dziewiętnasty zaczynamy. No rozumiesz człowieka? Ty no co to jest za kurde? A pokazałeś naszego ziomka? Nie pokazuj go. Pokazałeś go na pewno, było widać w tle, nie?
Jestem Roko, dla niektórych debiutant.
Tu debiutant, na mojego fiuta dziwki mówię mutant.
Na mojego fiuta dziwki mówię mutant.
Mój rozmiar fiuta to klasyczna ósemka, jak rucha, to nie wymięka.
Mój rozmiar w butach to klasyczna ósemka, jak Roko rucha, to nie wymięka.
Ze strojakiem, tak dokładnie. Mateusz nie do końca pamięta. Wokół kamery, w oczach kamery. Pój na hulangę! dziewiątego maja o dziewiętnastej na kanale TEDENOVELA! Totalnie na żywo ze studia N W J. Zapraszamy serdecznie. Moi mili, witam serdecznie wyjątkowo dziś, a nie w niedzielę. Ale to jest kolejny odcinek TEDENOWELI. Tak jest, to wasz ulubiony program na waszym ulubionym kanale na YouTubie. Właśnie TEDENOWELA. Powiedzmy sobie to szczerze, stęskniłem się za wami, a wy za mną, a też za nami. Moi mili, miejsce, w którym siedzę, jest już chyba wam y, dobrze znane. To jest nasze nowe studio do transmisji live. TEDENOVELIVE, tak nazywa się ten program, a jego dżingiel brzmi właśnie tak. Moi mili, zanim opowiem wam więcej o naszym studiu i o tym, co się będzie działo już jutro, czyli w czwartek o dziewiętnastej i w każdy czwartek o dziewiętnastej na żywo, muszę wspomnieć o nich. Tak jest, nasi wspaniali ambasadorzy. <laughs> Sot dzwoni, odbieraj!
No i kurwa, no i tak zrobimy. To ten, to młody się ogarnie, zje śniadanie i za czterdzieści minut ruszymy.
Moi mili, dzwonił do nas Marcin Sot-Ziemniak prosto ze swojego domu. Ale ja wspominałem o ambasadorach, których należałoby wymienić, a są nimi niezawodny Dawid Rybicki, Bartek Kuligowski, Rafał Dobry Wariat Kubacki, Izabela Grudzień, Adam Merk, czyli Kremada, Łukasz Jarząbek, Grzegorz Laga, Oskar Minge! Jacek Gołembowski! To między innymi dzięki wam powstaje wasz nowy ulubiony show na żywo, który nazywa się... Moi mili, to studio powstało między innymi dzięki wam. Zainwestowaliśmy w sprzęt elektroniczny, który widzicie tutaj świeci wiele kolorowych guziczków, a to mi się w nim podoba najbardziej. Mogę wciskać sobie guziczki. Mogę nawet mówić do mikrofonu i to jest jeszcze bardziej urzekające. A mogę być też D J-em duchem, bo jestem pierdolnięty! Ha, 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 ha. Moi drodzy, nie mogę nie wspomnieć o wspaniałym neonie, który za mną się znajduje. Proszę bardzo, świeci na miliony kolorów. Nie będę teraz zmieniał, bo mam tutaj cały zestaw pilotów gdzieś. Ten wspaniały neon dostaliśmy od firmy Base Design. Dziękuję im bardzo, przesłałem im wiele miłości. Wiem, że przed nami jeszcze wiele ciekawych projektów, które zrealizujemy wspólnie. A celebrować będziemy jeszcze wspólnie. No i co? Czwartek dziewiętnasta zaczynamy. Jedziemy do dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, klasycznie. Nasi patroni oraz szczęśliwcy mogli mieć dostęp do pierwszego live'a testowego, który robiliśmy dwa tygodnie temu. Nawet przy znajomych potrafi powiedzieć: pój na kulangę! Było zabawnie, było śmiesznie, było... No rozumiesz człowieka? Ty, no co to jest za kurde? Daj mi tego głąba! Rozrywkowo, mam nadzieję, że jeszcze lepiej będzie w czwartek o dziewiętnastej. Pozostaje tylko zaprosić, czekać. Yy, obecność Psychostacha to nie wszystkie obecności w naszym programie, będą jeszcze inne obecności.
Cześć, hej i ogólnie to...
Hej!
Cześć!
Cześć! Słuchajcie, co będzie jutro? Zobaczymy, będziemy jechali na spontanie, na freestylu.
Jestem Roko, dla niektórych debiutant. Na mojego fiuta dziwki mówię mutant. Mój rozmiar buta to klasyczna ósemka, jak Roko rucha, to nie wymięka.
Moi mili, jutro widzimy się o dziewiętnastej, tak jak powiedziałem, tutaj będzie wielu kolegów, którzy będą y, nam pomagać realizować naszą audycję, która nazywa się
Na kanale?
TEDENOVELA. To jest wasz nowy ulubiony kanał.
A na kanale jakim?
Na kanale?
Który będzie na kanale?
YouTube!
A, na YouTube!
Na YouTube będzie! To będzie na YouTube.
Poczekaj, ale gdzie jest tata? Poczekaj, poczekaj, poczekajcie, o.
W tym wypadku mówimy o raperze, ale przecież przemysł pogardy stosowany przez pseudoelity to nie jest sprawa nowa.
Słuchajcie, tyle razy tutaj wymieniałem ambasadorów, zresztą nie tylko tutaj, w różnych miejscach, ale ostatnio miałem okazję dwójkę z nich poznać osobiście, byli gośćmi u nas w studiu. Przyszli odebrać to, co wygrali, bo u nas nagrody są realne, a nie są to nagrody. Przyszli odebrać to, co wygrali, bo u nas po prostu się... Znaczy, przyszli odebrać swoje upominki, które wręczyłem ich im. Zresztą możecie dać to sami, ale co jest ciekawe, był u nas Bartek Kuligowski, bardzo sympatyczny ziomek, posiedział z nami tutaj trochę na N W J. Słuchajcie, zobaczcie, mam tutaj maluteńki rowerek, który mam również tutaj. Przyjechał on do mnie w tym wielkim pudełku. Było takie małe pudełeczko. Piękna, wspaniała, młoda para przyniosła mi ten podarunek, ale to nie jest ważne. Ze mną jest ambasador prosto z M S Z-u, Bartek Kuligowski. Witam serdecznie w imieniu, w imieniu swoim i całej ekipy N W J.
Uszanowanie. Pozdrawiam.
Bartek wygrał, poza tym, że jest ambasadorem, wygrał ten oto wspaniały model.
To jest, będę latał.
Stylizowany na samolot Tricrossa. Tak zrobiliśmy, żeby nie, nie kłuł w oczy. Zobacz, Bartek, tutaj z tyłu jest taki włączniczek, bo to dostałem, to dostałem na Instagramie od jednego ziomka.
No, no.
I widzisz, jest latarnia świecąca i ten ziomek widział odcinek z tym i powiedział, że propsuje to, że to oddaję, więc pozdrawiam w jego imieniu również.
No, pięknie. No, no. No to gitara. Ja również.
Jeszcze raz gratuluję. Nie wiem, co z tym zrobisz, jak to zagospodarujesz, ale, ale wygrałem swoje.
Dziękuję pięknie. Se postawię te. Dobrze będzie. Damy radę.
Ponieważ to jest TEDENOVELA i to jest prawdziwy świat, a nie udawany świat, to powiem wam, że Bartek był świadkiem, jak nagrywałem kawałek z Ostrym i Sariusem.
Tak jest.
Miałem tego nie mówić, ale to właśnie robiłem.
Będzie sztos.
O, no to widzisz, to już coś wiemy.
Ja też, żeby nie przychodzić z pustymi rękoma, na twoje ręce, Jacku, składam drobne prezenty.
O!
Tutaj, żeby się dobrze hajsiło, prawda?
Czekoladę dla nas. A co jest tutaj, co?
I tutaj szkiełko na herbatę z grawerami dla ciebie i Mateusza oddzielnie,
O, szkiełko na herbatę. O, poczekaj to. To może...
O!
O!
żeby nie było. O, tutaj proszę bardzo, wielkie jo, prawda?
O!
A to na taką herbatę.
T D F, tak.
Na taką herbatę, tak jest.
A.
O, Mateusz, zobacz. Mateusz, tak jak będziesz gościem, jak będziesz gościem y, live'a, co przypomnę jest marzeniem wszystkich.
Na sto ka.
O, Strojewicz jest napisane.
Ja będę na sto ka.
Co?
<laughs> Na sto tysięcy subów będę.
Słuchaj, y, ty zobacz, w środku są góry.
A jak?
Ty kumasz to?
A świeci się?
No nie świeci się, jak ty postawisz.
Jak?
Zobacz, ty, nie świeci się, ale teraz patrz, patera, pato. Gdzie to jest? No patrz, świeci się.
No i gitara.
I co?
Świeci.
No widzisz.
Także Bartek, masz dwie opcje.
Tak.
Albo zabierasz samolot teraz, albo zostajesz z nami i sobie możesz z nami tutaj po...
To ja chętnie chwilę jeszcze posiedzę, jak można.
po siedzieć. Jak to widzisz? Tylko potem nie możesz nikomu mówić, co tu widziałeś, co słyszałeś.
No w życiu oczywiście. Wszystko zostanie między nami.
A widziałeś wczoraj live'a?
Mam.
No kuźwa właśnie niestety nie.
To ja, no to jest, to jest w niepublicznych, więc możesz sobie nadrobić.
To ci wyślemy.
Ale jak ci się podoba studio?
No petarda, no jak widziałem jak powstawało, to nie przypuszczałem, że będzie aż z takim rozmachem.
No słuchaj, my też, powiem ci, że my też nie przypuszczaliśmy, więc co się wydarzyło, trzeba y, szanować, że to jest i to po prostu to jest znak.
Powiem szczerze, że... Nie no, to jest piękne, to naprawdę wyszło, że...
Ale jest odjebane profeska, można, kurde, można ulec złudzeniu, że nam wyszło.
No jaka, że tak.
No i to mi się podoba. Dobra, Mateusz, wyłączaj tę kamerę.
I czekamy jeszcze na drugiego ambasadora.
Tak?
Tak.
A, po banknot. On będzie, on będzie z pierwszą damą ambasady.
No i to prosto, prosto z Anglii. Tak, prosto z Anglii.
Oni, bo oni przylecieli z zagranicy. No to zapraszam, chodź.
Dokładnie.
Wyłączaj tę kamerę. Nie nagrywaliśmy już potem naszych prywatnych tutaj rozmów, ale przywitanie było oficjalne. Bartek był i potem dobił Mateusz z Julią. I powiem wam, że Mateusz z Julią, bardzo miła para, przyjechała, przylecieli z Anglii. Tak im się podobało, że spędzili potem melanż z Mateuszem. Ze Strojakiem, tak, dokładnie. Mateusz nie do końca pamięta, jak tam było, ale powiem ci, Mateusz, więcej, bo ja mam z nimi kontakt. I wiesz, jak mi się bardzo spodobało u nas i w ogóle? Że oni chcą wracać do Polski.
O, super. Ja ich też poznałem.
Dzisiaj pisał mi Mateusz, tak, że Julka, Julka w ogóle z, zachwycona pobytem w Polsce i że ona w ogóle całe życie w U K mieszkała i, i rozważają powrót do Polski, więc zapraszam serdecznie, będziemy spotykać się częściej, a i Mateusza na melanżu spotkać częściej będziecie mogli. Ja pierdolę, to jest on, ja pierdolę.
Nie no, bez kitu.
Cześć, Julia.
Cześć, wstydzisz się?
Troszkę.
Ona się wstydzi, a ty się wstydzisz?
Bardzo, siema, cześć Jacek.
Nie wyglądacie mi tak.
Miło cię w końcu poznać, chociaż...
Słuchajcie, to już, to już trzecie odwiedziny dzisiaj, jestem naprawdę w pierdolonym szoku.
No, my też, nie?
Zwłaszcza, że oni przyjechali, skąd przyjechaliście?
Z Anglii.
Z Anglii.
Przylecieliśmy odebrać wysyłkę.
Spoza Schengen, mordo!
<laughs> No właściwie to tak.
Słuchaj, zapraszam, chodźcie, nie wstydźcie się.
To?
No już zachłońcie, będzie dobrze. To jest, to jest to, to jest powód, dla którego tu jesteście. Polska waluta, która zyskuje na wartości. Te oto symboliczne dwieście złotych. Powieście sobie nad łóżkiem, czy w salonie, czy gdzieś.
Nie, no na pewno będzie wisieć,
Będzie w salonie.
Nie wiem jak to, nie wiem jak, do, jak to wytłumaczycie yy, na, na tle.
będzie wisieć w honorowym miejscu. Znajomym. <laughs>
Ale to już jest wasz problem.
Będzie grubo.
Serdecznie gratuluję w imieniu swoim i moich
Dzięki, dzięki.
Dziękujemy bardzo.
kolegów i Psychostacha.
Dziękujemy bardzo.
I to dla ciebie, proszę bardzo.
Kurwa, ten zajebisty każdy też coś przynosi.
O, kapeluto! O, w konie, cudownie! O!
Idealnie na majóweczkę!
Idealnie na majówkę! Dziękuję bardzo jeszcze raz, kochani. Zapraszam serdecznie. A jeżeli ty myślisz, że mam zamiar stworzyć tutaj biuro szeryfa i zastąpić Wardęgę, to się mylisz. Nie mam zamiaru być drugim Wardęgą, nie będę szeryfował internetu, nie jestem wyznacznikiem moralności w żadnym aspekcie, ale będę tu obserwatorem z ramienia O N Z. Będę patrzył wam na ręce, będę patrzył wam na fanpage, będę patrzył wam na strony, będę patrzył na wasze streamy, będę na was patrzył, bo już na was patrzę. Na koniec zobaczcie ostatni etap powstawania naszego studia, zanim stało się tak piękne, jak jest teraz. A myślę, że jutro będzie jeszcze piękniejsze w blasku reflektorów i w świetle kamer. Znaczy w o, wokół kamery, w oczach kamery. W kamerach, kurwa, no ja pierdolę.
W kamerach oczu.
W kamerach oczu, no. W kamerach oczu odbite. Witam cię serdecznie w kolejnym dniu naszej walki o lepsze jutro. Siedzę na blacie, ale nie mamy jeszcze blatu, siedzę na innym blacie, na małym blacie. Na tym blacie, jak widzisz, w poprzednim odcinku tego nie widziałeś, ale dziś pokażę ci. Zobacz, mamy tutaj grill. Mateusz, który widziałem w komentarzach, jest proponowany na gościa programu, a teraz się niewinnie uśmiecha. <laughs> Ale on jest nieśmiały. Mateusz robił tutaj kepsy ostatnio. Prawda, N W J się rozwija. Wszystko dzięki wam, więc dziękuję wam, gratuluję. Moi mili, dziś mam nadzieję doprowadzić tutaj wiele rzeczy do końca w naszym studiu. Przyszły regały, które zaraz będę skręcał, ale Mateusz, zaraz są dla ciebie. W ostatnim odcinku mam dla ciebie wiązankę lampek choinkowych. Znalazłem je w szafie, nówki sztuki, nieświecone jeszcze.
A to są takie, ale to nie są chyba takie klasyczne choinkowe.
No kurde, mordo, u nas nic nie jest klasyczne, u nas wszystko jest wyszukane.
Ledzik.
So sophisticated, jak to się mówi. Nasze studio, jak widzisz, jest z tyłu. Ty generalnie mam taki pomysł, Mateusz, wiesz? Rewolucyjny, że jak zrobimy stream w czwartek dla Patronite'a, nie?
Dawaj.
W ten czwartek, to puścimy skrót z niego w przyszły czwartek. Skrót zrobisz.
No.
Bo jest majówka i nie będziemy nadawać w majówkę przecież, nie?
No nie, nie ma sensu.
Dopiero w następny czwartek.
Tak.
No i o to chodzi, to ci chciałem przekazać.
A, no dobra.
Chyba że puścimy go w niedzielę.
No, ale co?
No ten skrót w niedzielę na koniec majówki jako zapowiedź czwartkowego live'a. Nie wiem jeszcze.
Wymyślimy to jeszcze.
Nie wiem, Mateusz. W każdym razie dziś będzie Marcin Sot-Ziemniak, co mnie cieszy, bo Marcin Sot-Ziemniak jest doskonałym fizycznym pracownikiem i na pewno pomoże mi przy skręcaniu drugiego regału. Dziś jest też szansa odebrania blatu, więc jestem podekscytowany. Moi mili, tam siedzi Zgrywus, który robi dojebane grafiki w stylu C N N albo lepsze C N N, może nam po prostu ciumkać pęto, jak to się mówi. Uważaj, bo to jest statyw, który jak widzisz jest złożony z dwóch statywów. Widzisz? To jest z Manfrotto, a dół jest z tego od Sota.
A, fakt.
O Sotto, Mansotto to jest.
Mansotto.
Mansotto, dobra. Mam regalik, mamy dwa takie same. Możemy A, styropianu to nie wyrzucam, bo się może przydać do czegoś, nie? Dobra, poczekaj. Ciekawe, jak bardzo odmienny kolor od tego będzie miał nasz blat, ale to nie ma znaczenia. Pamiętaj, mordo, telewizja kłamie, ale TEDENOWELA nigdy. Ale spoko pyknął nam ostatni odcinek, czy nie?
Co?
Spoko nam pyknął odcinek ostatni, czy nie?
No? Dobrze poszło wyświetlenie.
Wszystko, wszystko to zasługa Mateusza. Dziękujemy ci, Mateusz. Może przyjmiesz kiedyś zaproszenie do...
Sam tego nie robię, czyli to jest nasza zasługa.
Nie, Mateusz, może kiedyś przyjmiesz zaproszenie do programu na żywo.
Może kiedyś przyjmę.
O, piszcie w komentarzach, czy powinienem zaprosić Mateusza Strojewicza Strojaka, żebyście lepiej go poznali. Znaczy, jak zwariowany jest to ziomek. <laughs> Śrub to nie żałowali.
Wiesz czemu, bo też, a ty czytałeś komentarz, to może widziałeś. Wiesz czemu te śrubki tak yy, świergoliły? To ktoś napisał w komentarzu.
Które śrubki?
No to jak wkręcałeś do płyt.
Ja idę kilku ziomów.
Ale świergolisz jak ptaszek.
No?
Czemu one tak świszczały?
No?
Bo to są płyty, to są wkręty do karton gipsu. <laughs> Ktoś tak napisał.
No i, no i co z tego?
<laughs> Nie no nic no.
Co to ma za znaczenie?
To nie ma znaczenia, ale...
Mordo. Przecież...
Widzisz, jaką mamy wyedukowaną społeczność i widzów.
No, widzę. A to czy, czy to nie pisał przypadkiem y, Bagieta? Ekspert od wykończeniówki?
Kurwa, przecież ja bym cię kurwa rozjebał, kurwa, tyle lat kurwa w budowlance noszenia kurwa worków, e, cementu kurwa, e, kleju do płytek kurwa, szpachlowania kurwa, przecież kurwa cię bym rozjebał, jeszcze z cwaniakiem kurwa z próbówki kurwa.
Może Bagieta, no nie wiem. Ty, ale kurde konie, zobacz.
Ty śrubokręt nawet dali.
No nie, a mamy dwa regały, to mamy dwa nowe śrubełki.
Powiedz mi, kiedykolwiek co kupiłeś, co było do skręcania i dostałeś śrubokręt.
No.
Nigdy.
No nie, no z Ikei jakiś marny klucz, a to polska firma.
No nie, no ale to Imbus Max. Imbus Max.
Polska firma import z Chin, Imbus Max, a tu masz kurwa śrubokręt, to jeszcze wiesz, jeden element, drugi też jeszcze zalewany gumą innego koloru, jakościóweczka. Wszystko tamto powstało z rzeczy zastanych tutaj na miejscu, podobnie jak bar kiedyś, więc odkładam ten styropian, bo nie wiadomo, co głupiego przyjdzie mi do głowy jeszcze. Ostatnio mój kolega Dawid powiedział, że boi się tego momentu, w którym postanowię sobie zrobić prom kosmiczny tutaj, bo on mi pomoże i jesteśmy w stanie to zrobić. Ale takich planów nie mam na razie. Wszyscy wiemy, że TEDENOWELA jako taka jest promem kosmicznym i zabiera nas w kosmos. A pokazałeś naszego ziomka? Nie pokazuj go. Pokazałeś go na pewno, było widać w tle, nie?
Nie wiem, ale gdzie, że tam? Znaczy w tamtym odcinku?
Nie, dzisiaj, w tym.
Dzisiaj? Kurwa nie wiem.
No, dlatego nie mówmy o kim mowa.
Dobra.
<laughs> Ponieważ z wiekiem zacząłem dorastać do tego, żeby zajrzeć do instrukcji jednak, no bo po co się potem denerwować? A zdarzyło mi się parę razy na freestylu pójść, tak, pójść za daleko.
Zdenerwować?
Patrzę, czy tu pisze, jakie narzędzia potrzebujemy, ale boję się, że tylko ten śrubokręt, który dali.
No ma to sens.
Myślisz, ma to sens, ale my użyjemy wiadomo czego.
Wkrętarki.
Krętareksa, gdzie jest Rajobi? Wiesz jak jest? Jeden, jedną z instruk jedną z instrukcją, a drugą na kota, jak sot przyjdziesz bez instrukcji, nie?
No i co, sztywniutko? Trzeci element, trzeci obrazek. Duża płyta. Aj, Mateusz. Meblarstwo, taki mój konik.
Teraz już wiem.
Teraz wiesz! Wiesz co to miłość? Fajnie, Mateusz, tak się nagrywa, jak człowiek pracuje, co? Teraz wiesz! Elegancko patrz. No i to nie jest wkręt do karton gipsu, bo nie skwierczy, prawda?
Nie świergoli.
Nie świergoli. Proszę bardzo. Stara zasada, po przekątnej, żeby dobrze się rozkładały siły. Kurde, powiem ci, Mateusz, całkiem sprawnie mi to idzie. Szkoda, że nie liczysz mi czasu.
Ale to idzie.
No idzie, idzie. Teraz, mój drogi, przerwę na chwilę ten wspaniały performance. Ale jak ktoś sobie puści na przyspieszeniu, to będzie mógł sobie posłuchać normalnie, nie?
O, jest o pół zwolnione.
O pół. Przyspiesz sobie teraz o pół.
Witam na światowym ruchaniu algorytmów. Postawię sobie na chwilę, tak? Zobaczę na mój plan, gdzie jest mój plan działał. Kto mi zabrał plan? Tam jest. O. Teraz dwie półeczki zeskręcam za pomocą... A! Muszę takich wariatów użyć. Kurde, skomplikowane. Trójka i szóstka. Trójeczka, szósteczka, szósteczka i tam trójeczka, tak?
A za stołem już nasz prowadzący wieczornej audycji Bartosz Deja i jego romantyczna audycja Kochajmy się.
Miłość aż do końca.
Miłość aż do końca, miłość aż po grób. Tak nam dopomóż Bóg.
Że na jednej z tych półek powinno się znaleźć malutkie akwarium.
Ostatnio żeśmy rozmawiali o tym, że, że fajnie jakbyśmy mieli jakieś tu zwierzątko i padło na gada, że będzie to żółw. I będziemy go tu trzymać.
Mmm.
Kurwa.
Mmm.
Pingwin ile ma kurwa rybek w akwarium.
Łososie ma w akwarium.
Łososie wychodzą.
No, tylko takie małe.
A, o Jezus, myślałem.
<laughs> Nie, tak.
Ale takie, co można nimi zarybiać, nie? No. To ich teolog. Moi kumple naprawdę w najróżniejszych dziedzinach są ekspertami, to jest niesamowite. No słuchaj, no kurwa, jakby nie było, trzyma się. To już widzę, gdzie nie dokręciłem, ale to nie ma znaczenia teraz.
W ogóle to nie ma znaczenia. A, okej. A, i tu będzie dobra, kumam już.
Kumasz, a druga będzie obok.
Tak, tak, tak.
No i proszę cię.
Dostaweczka.
Tak jest.
Może nie jest tak elegancko jak na przykład u Boxdela w aferkach, ale jednak.
Ty, ale przynajmniej mają prawie że identyczne półki, też na czarnym, czar, na czarnym stelażu.
Prawie, ale nie.
Kto wie, może to są te same, tylko nie widać.
No bo to... Nie, nie są, bo patrzyłem. Co? Ale zobacz, jest ten na środku.
Jest T jak TEDENOVELA.
Tak jest. Jak to znajdujesz, Mateusz?
Dla mnie się to podoba.
Dla mnie też, mordo. Witam serdecznie w kolejny dzień ciężkiej pracy. Dziś, Mateusz, jest ciężka praca. Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Dlatego, bo ja pracuję, a ty wciskasz recording. To jest ciężkie. A tak naprawdę dlatego, bo wstałem dzisiaj do pracy rano i dzisiaj pierwszy raz czułem się zaspany. Wiesz?
Nie wyspałeś się?
To obudziłem się w złej fazie. Bartosz Deja, znany jako Zgrywus, twierdzi, że może być to wynikiem pełni, która miała miejsce dzisiejszej nocy. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zaznaczam mi miejsce cięcia lamela, który będzie frontem naszego stołu. Bo jak widzisz, Mateusz, stoi tutaj blat. A czyja to jest zasługa? Tylko i wyłącznie twoja.
Nie tylko.
Nie, Mateusz, w tym przypadku nie ma co się oszukiwać. Gdyby nie ty i twoja bohaterska postawa, nie mielibyśmy tego blatu. Tak naprawdę musimy zamknąć ten temat, Mateusz, dziś, żeby jutro móc zrobić próbny, ale jednak prawdziwy, prawdziwy live.
Pierwszy i ważny live.
Ten wyjątkowy wieczór prosto ze studia N W J w Warszawie. Totalnie na żywo, bezkompromisowy, jeden jedyny w swoim rodzaju prowadzący tego wieczoru. Powitajcie go gromkimi brawami, gdyż jestem nim właśnie ja. Zakręcasz wirka?
Masz se kręć, kurwa, pod kamerę.
Co jestem sekrętą? Zrobiłeś to pan z największą chirurgiczną precyzją. Rógnąłeś go pan jak najlepszy doktor. Pozbawiłeś go tej buty jak najlepszy doktor.
Z nimi trzeba psychologicznie jajec.
To jest. I teraz jesteśmy już na etapie
Rapu w rapie.
rapu w rapie. Teraz to, na co wszystkie tygryski czekają najbardziej. O, bicik. Fajny bicik.
Gdzie jest socik?
Kurde, od razu pomyślałem o sociku tak samo. Jak tam, Mateusz? Palec nie ścierpiał?
Nie. Ale ręce bolą, wiesz jak jest.
No wiem, wiem.
Z siłą, ojciec.
Dobrze to będzie wyglądało, czy nie? Mateusz, jak sądzisz?
No spoko. Albo, a może takerem, czy nie? Nie, bo to nie dociśnie się do tego filcu chyba, nie?
Nie, to jest...
Trzeba by na pewno B H P jest zachowane.
O, B H P to jest.
Zachowane.
B H P w chuj, jak to mówią.
Tu?
No, może być tu.
Nie wiem, Mateusz, czy dobrze zdradzamy kuchnię, jak to robimy, bo wiesz, efekt finalny będzie imponujący.
Chłopie, ja teraz nie wiem, gdzie jest żertka stara, gdzie nowa.
No tu jest żert. Tu jest żertka, no opie, no.
Ale gdzie, gdzie, gdzie walić?
No ja ci ciepał, że tu.
U!
No, ciepnij.
Tu jest dobrze, prosto jest, ty tam...
Ciepnij, opie.
Ty masz młode, młode...
Ciepaj, ciepaj, opie.
Chłopie, nie krzycz, bo przestraszyłeś ją.
Oj, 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 oj. No i patrz, widzisz? Jest poważnie.
Przeszło.
Jak jest poważnie? Teraz.
No kurwa mać.
Mateusz, oceń.
Ty, zajebiście. Jeszcze jak to się podświetli, to już w ogóle będziesz sztos.
Przypominam, że lameli miało być tam dziesięć centymetrów pod kadr tylko, nie?
Profeska. No, pod kadr. Pamiętajcie, mordy, że to już jutro, czyli w czwartek o dziewiętnastej na żywo na kanale TEDENOVELA na YouTubie TEDENOVELIVE. Tak jest. Przywitam was serdecznie, będziemy sobie gaworzyć, śmiać się, więc nie przegapcie tej okazji do wspólnego celebrowania czwartku.
dziewiątego maj.
dziewiątego maj, save the date.
Godzina dziewiętnasta. Prosto z N W J, program pod tytułem!
Tak jest.
dziewiątego maja, nie dziewiątego maj.
No właśnie nie wiedziałem.
No to...
dziewiątego maja, maja.
dziewiątego maja. To jeszcze raz, dawaj. Właśnie się zastanawiałem, kurwa.
dziewiątego maja o dziewiętnastej na kanale TEDENOVELA. Totalnie na żywo ze studia N W J. Zapraszamy serdecznie.
Życie, życie jest nowelą. Raz jest yo, a raz jest elo. Elo.
No to jest samograj.